Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj wywiad wyjątkowy, bo kilka oświadczeń, Układ Gdański, e, walka Lizaka na Gromdzie, odejście od trenera Oknińskiego i właśnie czy odejście, czy nie, to zaraz e, też do tego przejdziemy. Także słuchajcie, zapraszamy na wywiad. Lizak, Michał Wampir Pasternak.
Siemaneczko, witam wszystkich.
Ja również witam i chciałbym się dowiedzieć jedną rzecz, bo ja nie słyszałem nic o żadnej walce na Gromdzie.
Od tego zaczynamy.
Możemy od tego, no walka jest jak jest. Słuchaj, Michał obraził się.
Tak?
Powiedział, że w narożniku moim się nie pokaże na Gromdzie.
To ja będę.
O, może być. Jest zazdrosny, że to ja, a nie on dostałem y, jasną propozycję, deklarację walki na Gromdzie, także no nie wiem, no ja bym go nie zostawił, nigdy go nie zostawiłem, zawsze z nim jestem.
No. To ja powiem krótko, co? Piecze dupka, <laughs> co, Michał?
Ja, ja, te, ja też, jeśli mogę coś wtrącić, to powiem też krótko. Ja więcej zarobię za e, to duże autko niż ty na tej walce. Także, także trzymaj się.
A, a za jakie duże autko?
No zamycie.
Mało ważne.
Aha, zamycie, <laughs> okej.
Zamycie auta, no.
Okay. No to no, mam, Michał, ja ci pieniędzy nie żałuję, ale wiesz, no słabo, że kumpla zostawiasz w narożniku, wiesz, trenera już nie mam.
Okej.
A teraz jeszcze przyjaciela tracę przez Gromdę, ale my wszystko dla pieniędzy zrobimy.
No. Jeszcze Muran cię dojeżdża. No.
Ta, Muran jeszcze nas dojeżdża, właśnie wysłałem Jackowi taką głosówkę, że no Jacuś, co się stało? Miałeś być w Gromdzie, a wychodzi na to, że ja będę.
A to w sumie ty.
<laughs> I przestał mi Jacek odpisywać.
Tak? Do tego jeszcze przejdziemy. Ale jak zareagowałeś na, na słowa Mariusza Grabowskiego, jak zaproponował tutaj Lizakowi walkę na Gromdzie?
Ale to na razie powiedział o tym, że jest taka możliwość, a do propozycji jest bardzo daleko. Jak pewnie pamiętacie, <laughs> to ja tą propozycję już miałem bardzo e, wiele razy, więc zanim dojdzie do tej walki, to jeszcze jest daleka droga.
Ej, patrz jak on... No tak, ale tu zabrakło charakteru, a jestem charakterny, wiesz. Michał tam wymyślał zasady, M M A, coś, nie? Ja normalnie Gromda, nie mam jakiej gry, gołe pięści i robimy to.
Nie, przypo- nie przypominam sobie, żebym wymyślał jakiekolwiek zasady, tylko z tego co pamiętam, to nie dogadaliśmy się w kwestii finansowej, ale widzę, że żeby przedstawić się w lepszym świetle, musisz używać rzeczy, które nie istniały, czyli tak zwanych kłamstw.
Farmazonów w świecie freak fightów, tak to nazywamy.
Nie, nie chcę mówić, nie chcę mówić o nim, że jest farmazonem.
Dobra, Michał, już nie płacz, no.
Ja nie płaczę, tylko mówię, jakie są fakty.
No ja biorę walkę, tam pieniądze grają drugorzędną rolę dla mnie.
No to na pewno, na pewno Mariusz jest już zadowolony z tego wszystkiego, co powiedziałeś.
Jeśli chodzi o Gromdę. No, no i klasa, no i klasa.
Klasa, klasyk.
Ale, ale widziałem, że się pozdrowiliście, Michał, z Mariuszem na story.
Klasyk jak Tekken. No przecież ja go lubię. To nie jest tak, że ja do Grabka mam jakieś yy, negatywne emocje, tylko to jest... O, ja cały czas powtarzam, że jeśli chodzi o marketing i sprzedaż swojej federacji, to uważam go za bardzo mądrą osobę i dobrze to robi. Promuje zawodników, I większość ludzi chyba, którzy tam walczą, to walczą dlatego, żeby się wypromować, a drudzy walczą, bo zasady i honor.
Mm.
No.
No.
No tak. Ale Mariusz Grabowski jest bez wątpienia największą gwiazdą Gromdy, nie?
No tak, myślę, że tak, dobrą robotę robi. Lubię te, traj...
Jeszcze Don Diego jest w sumie.
Lubię te trailery, bo y, y, pan Mariusz to potrafi przynajmniej grać, nie? A wiesz, niektórzy tam bardzo sztywno wypadają, ale on jak gra tego bossa, no to, to, to jest zawsze zabawne.
No.
Ma, jak, ma, ma bez wątpienia jakiś pomysł na siebie i
Ja wiem. No.
No.
Tak, tak.
Do, dobrze teraz, no mów.
myślę, że dużo, dużo zawodników powinno brać, powinno im brać z niego przykład.
Większość.
Dobrze teraz nagrali to, że parowiec dostaje kubeł zimnej wody.
<laughs> Tak.
<laughs> To było mocne. To było dobre.
Zajebiste, zajebiste, ale coś miałem powiedzieć jeszcze o Gromdzie. Ja wiem i ty też wiesz, z kim, o kim mówił Mariusz Grabowski.
Tak, tak.
Nie wiem, czy będziemy tu o tym mówić głośno, czy zostawiamy to jeszcze?
Nie, no skoro promotor i właściciel federacji nie chce jeszcze mówić, to chyba nie będziemy, nie?
Okej. Ale dobra walka.
Dobra walka i myślę, że na Gromdzie to by się oglądało, nie?
No. Dwóch, słuchajcie, takich kogucików w podobnej wadze. A ty, a ty wiesz, o kim mówimy?
Tak.
Wiesz.
Tak, no i odradzam Piotrkowi tą walkę ze względu na to, że wiem, że to nie będzie dla niego łatwa przeprawa, a tym bardziej w takiej federacji jak GROMDA, gdzie
I co sądzisz o tym pojedynku? A ty byś się bił na gołe łapy? No.
Ja?
No.
No tak, no a jak mam się tam bić?
przecież on już powiedział, że mi brakuje charakteru, a on ma go w nadmiarze.
Tylko że wiesz, jak Michał może mówić, że odradza mi to, bo to nie jest łatwa walka, gdzie on walczył z Don Diego, z Labrygą, yy, wiesz, brał samych kozaków, no to a mi odradza, bo to będzie ciężka walka. Nie no, biorę, biorę. Dobrze, że to nie będzie łatwa walka.
Ale ja ci nie odradzam ze względu też na to, że e, to będzie ciężka walka i nie powinieneś przyjmować wyzwania, tylko ze względu na to, że będziesz później e, przechodził przez jakieś kontuzje i w dalszym etapie twojej kariery to, to będzie rzutować.
No wiem, właśnie to jest jedyny taki minus, bo jestem dopiero po tym złamaniu ręki, nie?
Mm.
Na ostatniej walce złamałem rękę i kurde, boję się, że tutaj te gołe pięści i że wiesz, pogłębiłbym sobie kontuzję albo jeszcze drugą złamał, no to jest jedyny minus. Ale no, zobaczymy. Bo kusi,
Zobaczymy może.
Wszystko jest...
kusi ta GROMDA, bo ja bym sobie wpisał w opisie. GROMDA nie ma miękkiej gry, kurwa.
No, no zobaczymy, zobaczymy,
Aha.
Wiesz, jakbym paście dokuczał, nie?
słuchajcie.
Że ty gadasz z gromdziarzem.
No.
<laughs> Tak, gadasz z gromdziarzem, kurde, a co?
<laughs> Chodził w koszulce Gromdy po chacie, nie?
O.
No tak. Mistrz Wotory, słuchajcie, tutaj zawodnik Gromdy. Zobaczymy. Zobaczymy także, na pewno jeszcze musi się zgadzać e, Pitos.
Pitos. To przede wszystkim.
No przed chwilą mówiłeś, że nie są dla ciebie ważne pieniądze.
To... Ale wiesz, bo ja tak aż tak nie patrzę na pieniądze, ale wiadomo, chciałbym za taką walkę na gołe pięści dobrą pensyjkę jakąś, ale dla mnie zawsze pieniądze to była sprawa drugorzędna. No fajnie się pokazać na Gromdzie, ja jeszcze mam czas, żeby zarobić, ja mam dwadzieścia sześć lat. Fajnie się pokazać, fajnie się pobić, to też by była dobra walka medialnie. Także wiesz.
Medialnie tak, ale mm, mówisz o tym, że jesteś młody, masz jeszcze całą karierę przed sobą, a jedna walka może ją skreślić.
Patrz, jak on nie chce, żebym ja na tej Gromdzie walczył.
Siema Kasia.
Cześć Kasia.
Dzień dobry.
Patrz, jak on odwraca mi tą gromdę, jest zazdrosny.
No tak.
No.
Znaczy to ja nie odradzam ci ze względu na to, że, że zazdroszczę ci tego i coś mnie boli, tylko ze względu na, na twoją przyszłość i, i patrzę.
Nie, no wiem, że się martwisz, Michał, ale będzie dobrze. Ale wiesz co, by byś mi pomógł, jakbyś był w narożniku, a mnie samego tam zostawisz.
Ciekawe, czy Michał ma wjazd w ogóle na gromdę, słuchaj.
Nie, no na pewno ma przecież...
Za, zależy, zależy jak wymyję auto lub wyczyszczę.
Pa... Pan, pan Mariusz to by, wiesz, to by oczy się zaświeciły, jakby jeszcze pastę w narożniku zobaczył.
<laughs> No tak.
No.
No. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. To jest ym, melodia przyszłości, ale...
Ale ogólnie mi nie pasuje, chłopie, do ciebie yy, to, to powiedzenie LIZAK, gromdziarz.
O.
No jak to, jak to?
Ej, no, o, trzeba byłoby zmienić jakoś.
No dobra, to widzowie, piszcie w komentarzu, yy, jaką widzicie dla mnie ksywkę na gromdzie, ale taką charakterną, twardą.
No. Tak. Ma być, słuchajcie, ogień, krew. To jest melodia przyszłości, ale melodią przeszłości za to jest wasze trenowanie w Akademii Sportu Walki Wilanów i to jest temat bardziej poważny.
No.
Panowie, od początku co się wydarzyło? Ja jak zobaczyłem nagranie trenera, to myślałem, że to jest żart. Myślałem, że znowu macie jakąś tam grę swoją medialną, no ale skontaktowałem się z...
Ale jak znowu?
z...
Bo mówisz, że znowu.
No czy no, bo dużo było takich sytuacji u was. Znaczy może nie to, że ktoś odszedł, tylko trener no tak lubi podkręcać. Myślałem, że to jest jakaś może podkrętka w stronę jakiejś tam zbliżającej się walki jednego z was. Ym...
Nie, bo myślałem, że masz na myśli to, że y, nasz takie niedomówienia z Kamilem to była jakaś taka gra. No jak się okazało,
Nie, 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 nie. Ja nie mówię o Kamilu, tylko mówię być może o jakiejś tam twojej przyszłej walce, że to jest jakiś taki gra medialna pod promocję pojedynku, rozumiesz?
no to y, teraz już mogę powiedzieć, że na pewno y, przy najbliższej walce nie będzie stał u mnie w narożniku trener Mirek, jak również to, że nie będę reprezentował tego klubu.
Mhm. Mhm. No i co się wydarzyło? Trener mówi, że to on was wyrzucił, wy powiedzieliście, że to wy odeszliście.
Mało ważne.
Jakieś... Yy... Ja też, słuchajcie, tutaj nie chcę... Mm...
Boisz się.
Znaczy, bo też lubię to po prostu trenera i, i też nie oszukujmy się, że ja do, do akademii jeszcze jeździłem, jak byłem, nie wiem, takim tutaj malutkim jeszcze chłopakiem w, te, w tym, tym internecie, tylko po prostu, żeby przybliżyć widzom, jak to wyglądało.
Jak zaczynałeś?
Wy mówicie, że to wy odeszliście, tak?
Też nie chcemy za dużo zdradzać, bo niepotrzebnie nam jakieś, wiesz, rozdm- rozdmuchiwanie t- tego konfliktu.
Boisz się. Boisz się.
Nie no, odeszliśmy z szacunkiem, yy, z wzajemną sympatią w ciągu dalszym.
Aha.
Nie chcemy tu, wiesz, bo to od słowa do słowa zaraz się nakręci wielka afera.
Tak, tak, tak.
Odeszliśmy w dobrych relacjach i po prostu gdzieś tam no już y, trener nie chce robić frików, my chcemy to robić i to był główny powód.
Mhm. Mhm.
No i też jeszcze to, że trener sam tego nie ukrywa, że on już y, no to strzelanie cały czas, wiesz, polowania, strzelanie, dziki, No.
Czy taka... Mhm. Mhm.
Coś, Michał, jeszcze chcesz dodać?
Znaczy ja uważam, że trener wybiera zupełnie inną drogę, którą chce podążać ja i Lizak. My dalej chcemy zostać we frikach, tak jak było mówione i cały czas ludzie piszą, my żeśmy się sprzedali i chcemy dalej y, zostać sprzedajni, a trener chce odbijać już w innym kierunku, chce znowu zacząć robić sport y, i tym y, tokiem sobie podążać,
No.
Mhm.
a y, wiesz, no też w, Ostat-, na ostatnim treningu trener zaczął to już tak do nas mówić otwarcie o tym, że, że już nie będzie promował e, frikowych gal i tak dalej. No i w końcu żeśmy zaczęli rozmawiać z trenerem i pytać się, no jak on widzi naszą przyszłość. No my już nie chcemy, znaczy ja osobiście uważam, że już do jakichś tam dużych sportowych walk pod względem robienia kariery sportowej to już nie jest ten etap, jak dla mnie. A no i jasno, żeśmy sobie to wszystko sprecyzowali.
No.
Trener też wie, myślę, że z nami się zgodził w tej sprawie i, i no niech trener, wiesz, robi sport, niech wraca do sportu, jest bardzo dobrym trenerem.
Mhm.
Ja to niego nigdy nie ukrywałem. Uważam, że to, co mu zawdzięczam, no to, to, to są bardzo duże rzeczy, bo z, z małej miejscowości nagle e, zrobił ze mnie zawodnika, który gdzieś tam na tle naszym e, krajowym był wyróżniającym się zawodnikiem. Tutaj nie chcę też wyjść na jakiegoś wielkiego gościa, który miał mega jakąś karierę, no ale na to, co sobie mogłem wymarzyć, to była bardzo dobra kariera i uważam, że wszystkie fundamenty stworzył trener, a no tym bardziej, że trener już za, za, zaczyna też o frikach y, troszeczkę wypowiadać się y, w nieprzychylny sposób i nie chciałbym y, na sali się nie zgadzać y, z tym, co mówi trener, bo u nas na sali zawsze było jasno powiedziane, że y, trener ma zawsze rację i dobrze by było, żeby każdy jak ma inne zdanie, to żeby sobie je zachował dla siebie albo wyrażał je poza salą treningową.
Mhm. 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 A powiedz, czyli wy się rozstaliście normalnie na treningu, tak? Powiedzieliście sobie, że to jest wasz os- ostatni trening, że się rozstajecie i trener jak to przyjął wtedy?
No wiesz co, no to był, on chyba jakby sam nam zasugerował, że po prostu chłopaki, ja odbijam od frików, nie będę was trzymał, droga jest wolna, nie?
Okej. Mhm. Czyli to była taka wasza, można powiedzieć, wspólna decyzja.
Znaczy to było też tak, to, to nie było tak, że my żeśmy siedzieli i powiedzieliśmy swoje zdanie i pierwszy raz chyba na treningu się nie zgodziłem z trenerem.
Mhm.
I to też było takie, wiesz, no było czuć, że te emocje nie są takie fajne, jak, jak były zawsze.
No, no.
I no tak jak trener powiedział, on idzie w inną, w innym kierunku, będzie patrzył w innym kierunku, a ja sobie tego nie wyobrażam, że e, przychodzę na trening i e, wiesz, no ktoś patrzy w prawo, ja patrzę w lewo i, i musimy gdzieś...
Udawać, że wszystko jest w porządku.
No nie, no tak się nie da.
No.
A zaskoczeni byliście tym filmikiem, co dodał trener?
No filmikiem trochę tak.
Mhm.
Ale nie, no bo znamy trenera, znamy trenera, wiesz, wszystko można przekuć w zasięgi, w
Ja nie.
No tak.
jakiś tam... Widziałeś te pierwszy ten dzień, po tym filmiku cały Facebook o nas pisał, wszystkie portale.
No nie, no wszyscy pisali o tym, także wiesz, no bo to jest głośna sprawa. Słuchajcie, jak ktoś mówił Akademia, to myślał trener Mirek, no i myślał wy. Nie ma co się oszukiwać. Tworzyliście zgrany ten zespół, nie tylko sportowy, ale też medialny. Trener też potrafił, potrafi dalej grać w te media. Ja byłem w szoku, no ale czasami, słuchajcie, w życiu tak bywa, że drogi różnych ludzi się rozchodzą i to się zawsze przypomina mm, Szybcy i Wściekli, jak tam, wiesz, O'Connor pojechał w lewo, a...
No. Win w prawo.
A Win pojechał tam w prawo, czy tam prosto, także no, no czasami tak bywa.
Prosto.
Smutek delikatny jest, to na pewno, no bo to, a ty, a ty wiesz, o czym <laughs> mówię, czy nie? Oglądałeś, czy nie? Te Szybki Wściekli, nie?
Nie, ja nie oglądam filmów. Bardzo rzadko, a jak już oglądam, to dosyć dziwne i specyficzne filmy.
Okej. Ja ostatnio też oglądałem taki.
Ten, no jest, wiadomo, bo to jest duży, wielki sentyment, no kawał, kawał naszego życia, nie?
No. No.
Sześć lat.
Sześć lat, no.
U mnie.
U ciebie, a u ciebie jeszcze więcej, co?
No na pewno więcej.
No. Mam takie fajne, bo ty dodałeś taki fajny wpis i w ogóle trener bardzo cię pochwalił, że się, że się potrafi <laughs> zachować jako jedyny. Ty też się musisz potrafić zachować, też podziękować trenerowi i,
No ale ja rozmawiałem z trenerem, wiesz.
i napisałeś bardzo ładnie.
Pasta, pasta pod publiczkę to dodałem.
<laughs> Dziękuję, tu jest oznaczenie trenerze, za wszystkie wspólne walki i nieocenione wsparcie. Dzięki tobie dotarłem tam, gdzie kiedyś mogłem tylko marzyć. Nowy etap przede mną i tu są piękne słowa, ale twoje lekcje zawsze będą częścią mojej drogi. I tu wspólne zdjęcie. Ty masz...
Dobrze, że usunął wygenerowano przez A I.
<laughs> Nie, no ale yy, tak na zakończenie tego tematu myślę, że przeżyliście razem tyle wspólnych chwil, że nie warto tutaj teraz się w mediach kopać. Też bardzo ładnie mówicie o trenerze.
No tak, tak, tak.
Trener też myślę, że tym wpisem, co tobie podziękował, myślę, że raczej tutaj wojny medialnej nie będzie. Co, Michał?
No wojny na pewno nie będzie i e, nie da się ukryć tego, że wszystkie takie jakieś e, techniki i to wyszkolenie, które poświęcił e, mojej osobie tyle czasu, no to, to zostanie ze mną na zawsze i, i dzięki temu, wiesz, to nie jest tak, że nagle odchodzę od trenera i wszystko, co on robił, to jest złe, a yy, wygram walkę i nagle powiem, że a, zmieniłem swój cały styl przez dwanaście lat, yy, to, co mi poświęcił y, trener, to, to gdzieś poszło w zapomnienie.
Tak.
No tak nie jest, dlatego wspomniałem o tym, że yy, to, co yy, położył ten taki fundament, no to, to pewnie będę do końca to próbował gdzieś yy, i yy, tym walczyć i już raczej swojego stylu nie zmienię.
Mhm. Mhm.
Chcesz coś dodać?
Nie, no myślę, że Michał powiedział wszystko. Bardzo dużo zawdzięczamy trenerowi i ja będę zawsze miło wspominał trenera i liczę, że te relacje zawsze będą dobre.
Matko, ale dziwnie teraz tam naprawdę, tak jakby się przyszło tam na salę, was nie ma, yy, Mindy nie ma. A właśnie, myślicie, że to było takie malutkie domino, yy, że odejście Kamila Mindy i że to tak powoli tak, wiecie, te coraz większe klocki.
No, mogły te friki zmęczyć trenera i to mógłby być jeden z czynników, że wiesz, że była fajna ekipa, wszystko, a te friki troszkę namieszały w tej ekipie nawet, nie?
Mhm. Mm. No te friki jednak są, co? Takie absorbujące mocno emocjonalnie.
Znaczy ja osobiście uważam, że y, trener jest gościem, który, i to widać na przykładzie tego, co się dzieje dookoła niego, że albo wybierasz to, co mówi trener, albo odchodzisz z klubu. No. Y, trener kiedyś, pamiętam, jak ja przyjeżdżałem jeszcze na obozy, no to było nas sześćdziesięciu i sześćdziesięciu zawodników i każdy był zawodnikiem zawodowym. Byli goście z Białegostoku, byli goście z Bielska chyba Białej.
Mhm.
No było dużo klubów Okińskiego, a, a wiesz, no, trener w pewnym momencie yy, tak się to wszystko zaczęło rozchodzić, każdy gdzieś poszedł w swoją stronę, każdy otworzył, otworzył swój klub i, i wiesz, no to o czym zawsze mówię, że albo się zgadzasz z trenerem, no albo masz drzwi otwarte. No i, i drzwi zawsze są otwarte, a, a wiesz, no najważniejsze, że u nas się stało tak, że my żeśmy wyszli przez te drzwi, ale nie ma jakiejś takiej kłótni i wyzwisk pomiędzy nami.
Mhm.
Ja mam duży sentyment.
Nie, nie trzasnęliśmy nimi.
No i dobrze, dobrze.
No nie.
Czyli ta furtka jest tam delikatnie uchylona. Zawsze można, co? Być może się kiedyś dogadać.
No wiesz, jakby trener y, zmienił albo swoje spojrzenie na friki, albo my byśmy zmienili i to wiesz, myślę, że tak.
No tak, no jak ty pójdziesz do Gromdy, to może będziesz tylko, wiesz, walki na gołe pięści, <laughs> sport.
No, no, no.
No nie wiem, nie wiem, czy trener będzie to wspierał, bo trener dał,
Dobra, słuchajcie.
Bo Gromdy też trener nie lubi. <laughs>
no trener dał jasno do zrozumienia ostatnim wpisem, o co mu to wszystko chodzi.
No.
No i dobrze, słuchajcie, co, ym, fajnie, żeby to zostało tak, jak jest teraz, że bez takiej e, większej medialnej spiny jeden, i, znaczy jedni i drudzy sobie dużo, myślę, że zawdzięczają, także e, tak to, słuchajcie, zostawmy.
Znaczy my na pewno dużo zawdzięczamy trenerowi, a czy trener też zawdzięcza nam tak dużo, no to no, wiesz, no to
Na pewno, no.
No piękna przygoda była, stary,
może...
No może mi miłe chwile.
no wiesz, miłe chwile, no tak, tak.
No miłe chwile, to na pewno, ale to tak jak wspominałem przed chwilą, że trener miał już dużo zawodników, którzy byli na, w topowych organizacjach i ich drogi się, się
On już przygód naprawdę dużo przeżył, nie?
Tak, to prawda, no.
rozchodziły.
No tak.
U F C.
Nie no, trener, słuchajcie, no to jest taka nasza, no jeden z prekursorów tej, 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 tej dyscypliny w naszym kraju, także trenerzy, trzymamy kciuki, niech tam rosną nowi mistrzowie na wilanowskiej macie, a my lecimy dalej, bo no, panowie, jest grubo. Ja wiem, Michał, że już zaraz masz zdjęcie, ale to chwila.
Nie, no w porządku.
Yy, Układ Gdański. Trzeba poruszyć ten temat, bo jest grubo. Słuchajcie, w sieci, w sieci zawrzało. Kto pociąga za sznurki w Układzie Gdańskim?
No cóż, czas się przyznać, nie ma co dłużej tego ciągnąć. Tak, jesteśmy w Układzie Gdańskim. <laughs> Jacula, jesteśmy w Układzie Gdańskim i ty tego nie zatrzymasz.
Nie, nie, lawina, lawina.
Ty tego nie zatrzymasz.
Teraz, teraz pętałem w górze.
Oficjalnie.
No.
Jesteśmy w Układzie Gdańskim. Ty wiesz, kto jest jeszcze. Ja nie będę każdego z osobna wymieniał. I teraz tego już nie zatrzymacie, widzowie.
No.
Czekajcie, bo Układ Gdański już tak urósł w siłę, że nie musimy się ukrywać.
<laughs> Michał, przyznajesz się oficjalnie, że ty też jesteś w Układzie Gdańskim?
Ja nie wiem, o czym LIZAK mówi. Nie wiem, o czym ty do mnie rozmawiasz.
I to, i to jest charakterność, widzisz?
Nie wiem, o czym ty do mnie rozmawiasz.
I to jest charakterność.
Jacek, ja w żadnym układzie nie jestem, nie nagrywaj mi tych głosówek. <laughs> Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
No.
No, Układ Gdański przejmuje grę powoli. Bardzo mi się to podoba. Jako dumny gdańszczanin rodowity przyznaję się do tego. I co? Troszkę nas tam rozkminili. Już tworzą tą sieć powiązań, ale jeszcze yy, Asa nie znają, a As bi- nie, Joker bije Asa.
Tak.
Joker bije Asa, Jacuś. Także uważaj.
Kiedyś była łódzka ośmiornica, teraz jest Układ Gdański, nie?
Tak jest.
Co by nie mówić, co by nie mówić, słuchajcie, dużo osób na pewno Jacka lubi, dużo osób Jacka nie lubi, ale jednego nie można mu odmówić, że to, jak on czasami coś wymyśli, czy to wiecie, czy to była klatka rzymska, czy to teraz Układ Gdański, to jest naprawdę idealne do tego świata freaków, nie?
Rita jest hara.
Rita jest chara, brudna Rita.
Brudna Rita.
No.
No tak, tylko że to, o czym też kiedyś powiedziałem w kanale sportowym, że wszystko jest w porządku, dopóki nie atakuje ciebie.
No.
I ja uważam, że w tym momencie Jacek trochę jest pogubiony i on nagrywa mi głosówki, w których używa takich stwierdzeń i takich słów, które no, wydaje mi się, że e, dla osoby w jego wieku no, no, no nie, nie są stosowne.
Mhm.
Nie, mu nagrałem też, bo on cały czas nam te głosówki wysyłał. Mówiłem, Jacek, kurwa, chłopie, ty masz pięćdziesiąt lat, no jak ty się wyrażasz, no wstyd. I wiesz, i tam wysłaliśmy sobie dwa dni głosówki, ja już zacząłem tam bekę kręcić, nie, że weź tu Jacek, no co, coś zaśpiewa i coś ten, i on już się obraził, już mi nie wysyła głosówek,
No cały czas kręciłem bekę.
Aha.
tylko mnie oznacza pod tymi postami z wykopu, ale już nie odpowiada mi, gdzie to bardzo szkoda, bo mega się bawiliśmy przy tym.
Tak.
No co głosówka, taki był ubaw na chacie, <laughs> człowieku.
No.
No jak to Ryta przetrwał, nie? <laughs>
No, Ryta już chyba zablokował, tak? Jacka czy nie? Ale w sumie nie wiem, no bo mówił, że go zablokował, a cały czas daje posty o nim, więc to takie, wiecie, też tam gadanie dla gadania.
No tak, no przecież to, to, to Ryta wrzucił wczoraj pierwszy ten filmik o Układzie Gdańskim.
Tak, właśnie, Ryta cały czas mówi, że ci Jacek już ten, że masz go dość, a cały czas <laughs> dodajesz posty z Jackiem. No nie, to jest taki guilty pleasure chyba u ciebie.
No.
Ym...
Ryta bez Jacka nie może żyć.
No właśnie, Ryta już chce rewanż, słuchaj. Nie, to tak, Ryta chce rewanż, no bo widzicie, Jacek krzykował ten jeden mocny cios na Rytę i...
Tak. To znaczy, no widzisz, no wy, wyszły te rany wojenne dopiero y, po walce. Widziałeś, jak Ryta wygląda, dopiero mu oko zżółkło, bo to te bańki były.
Tak, widziałem, widziałem, no. Tak.
Ja myślę, że trzecia bańka by skończyła wszystko.
Tam mi coś mu się w głowie poprzestawiało, bo miał się odciąć, a dalej ciśnie, no nie, także widzicie, to jest...
Tak. Ale Jacula się nie spodziewał, że Układ Gdański jest trzy ruchy do przodu i my wiedzieliśmy, że trzecia bania skończy wszystko i walkę trzeba było
No tak.
Ej, a wy myślicie, że po co to jest to wszystko? Czy to... No bo z, z Michałem pojedynek, no nie ma żadnego sensu. W, w żadnej...
Jak nie masz racji?
Ale przecież Jackowi to jest obojętne, czy on wygrywa, czy wygrywa, bo on tylko wygrywa. <laughs> Bo to zacznijmy od tego. On chce tylko zarobić.
Tak?
No to pewnie, że tak.
Nie, no nie masz racji. On ostatnio stwierdził w jednej z głosówek, że bierze nas y, dwóch.
Dwóch.
Serio?
Tak.
No.
Ale naraz czy jak?
Tak, tak powiedział, że na, na barana mogę być u Michała. <laughs> No, przysięgam ci.
Co ty gadasz? Ej, albo zróbcie taką walkę w sumie, że, że ty go bierzesz na barana, tylko że ty bić nie możesz.
Ale przecież ja bym nie dosięgnął tego karzełka.
Nie, nie.
No i przecież jak?
No jak nie? No to ko- kopałbyś nogami.
No z barana u Michała?
No. Michał, a ty myślisz, że po co to jest? Czy jest to spowodowane, bo ja teraz widzę, że Muran też ym, dodaje wpisy i oznacza trenera Mirka, że wy go zdradziliście, że wy się źle zachowaliście.
Ja już wiem.
No.
Proszę.
No i dobrze rozkminiłeś. On po prostu wszystko to robi po to, że ma nadzieję, że trener go weźmie do siebie i go będzie szkolił, bo każdy wie, że trener jest bardzo dobrym strategiem, bardzo dobrym
Bo ty już wiesz.
Jest, no.
trenerem.
Mhm.
I myślę, że chce mu się po prostu przypodobać i dlatego nas atakuje. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że każdy zaczyna gdzieś tam Jacka odsuwać. Włodarze Federacji Prime mówią o tym, że nie wiadomo, jaka będzie jego przyszłość dalsza.
Tak. Fame się zadeklarował, że go nie chce.
Dokładnie. I musi robić cały czas jakąś aferę i atakować jakichś ludzi. Myślę, że ogólnie on wpadł w takie coś, że on musi żyć jakimś konfliktem.
Mhm.
Tylko że no w tym momencie on chce mieć konflikt z ludźmi, którzy e, ani źle na jego temat nie mówili, ani nie, ja nie mam nic do niego, ja go nawet osobiście nie znam. Kiedyś na jakiejś konferencji dobrze mówił o mnie, nagle na momencie zmienił zdanie,
Mhm.
No.
bo, bo nie zna sytuacji, ale będzie się na, na ten temat
No.
Tylko wiesz, on, on źle trafił, bo my się z nim nie skonfliktujemy, tylko my się śmiejemy z
wypowiadał.
No ta, na beka.
tego. Nas to bawi. No ja tylko czekam na te głosówki, bo to jest beka.
No. No.
No i, i my mu nie damy tej atencji takiej, wiesz, żebyśmy go tam wyzywali, czy coś mu robili. I zobaczysz, że zaraz y, przerzuci się na kogoś innego, nie? Byleby trafił kogoś, kto...
Mhm.
Tylko że on już nawyzywał wszystkich, on jest skłócony ze wszystkimi, że ciężko będzie znaleźć kogoś, kto tak z nim wejdzie w taki medialny konflikt. Chyba że kogoś takiego, wiesz, kogoś nowego we frikach, mniejszego medialnie, tak, tak, no.
Będzie chciał się wbić, no. No ja, ja mam podobnie tak jak ty, Michał. Ja byłem w szoku, bo ja z Jackiem zawsze miałem dobre relacje, nie? Nagrywaliśmy wywiady, zajebiście mi się zawsze z nim gadało, bo co by nie mówić, on jest kumaty, tak, on jest bardzo kumatym gościem i fajnie mi się z nim gadało i nagle pach, atak.
On jest inteligentny.
Ale ja go lubię dalej, on mnie mega bawi, stary.
No.
No przecież to jest taka beka, to co on rzuca.
Ale to, to wszystko jest pokłosie tego, że ostatnio wypowiedziałeś się w nieprzychylny sposób na temat jego osoby, ale to jest twoja praca, że musisz coś powiedzieć na temat kogoś, a jeśli ktoś w jakiejś sytuacji zachował się w taki, a nie inny sposób, a ty masz takie wrażenie lub spostrzeżenie na, na ten temat, no to po prostu to wypowiadasz, na tym polega twoja praca, a niektórzy tego nie akceptują.
Mhm, mhm. No właśnie, słuchajcie, <laughs> zobaczymy, co z tym będzie. Walki raczej nie będzie, co z tego?
No, raczej nie, no gdzie tam. Jacula, weź, kurwa.
Ale chętnie bym mu rozpłatał głowę.
Tak?
No oczywiście.
Bo już Michał, o Jezu, teraz Michał jak to powiedział, to już będzie miesiąc zmęczony.
No.
Tak, jak, dopóki mu walki nie da, dopóki mu walki nie da, to będzie zmęczony.
<laughs> No ale w jakiej formule ty byś chciał się z nim bić, że co?
No jak to?
Nie no, przecież...
Dirty Street Boxing pewnie u Jacka.
Tak?
Nie no, zrobił,
A, a Michał...
Ej, albo na przykład, że ty same łokcie.
zrobiłbym mu krzywdę.
O!
Zrobiłbym mu krzywdę.
Nie?
Zrobiłbym mu krzywdę. Nie, to nie jest dobry pomysł.
Ej, ale bym chciał zobaczyć, jak Muran wali Michała z Baśki. <laughs> Na tapetę bym to ustawił.
Ej, ale co by nie mówi, słuchajcie, bo zawsze była z tego beka, ale w końcu użył innej techniki.
Użył. Tak, tak.
Łokci dalej nie było, ale z bańki dwa razy uderzył, nie?
No.
No i Ryta mówił, że czuł te uderzenie z bańki, no bo jednak bańkę, wiecie, czoło to jest bardzo twarda kość.
Że poczuł.
Kiedyś, kiedyś Marcin Wrzosek y, bił Waso Bakocewicza na, na Wotorę, tam z bańki go tłukł, nie?
Bo się nie spodziewał. Na Wotorę. No, no.
Także dobra, ostatnia sprawa. Widziałem, że y, sprzątaliście szatnię w Toruniu <laughs> wczoraj Gleba. I tu, słuchajcie, pochwalmy Glebę, bo medialnie udało mu się to. I mnie, mnie, no mnie to rozbawiło.
Nie, no stary. Gdzie? To jest nasz, nasz pomysł z dwa
Zerżnął pomysł.
No zerżnął, ale zrobił coś, no.
tysiące... Nasz pomysł z dwa tysiące dwudziestego drugiego albo trzeciego, już nie pamiętam, przecież my to pierwsi wrzuciliśmy.
No.
Później Denis to podjebał od nas, a teraz Gleba. No to Toruń, Toruń kradnie patenty, no przecież my to pierwsi zrobiliśmy z Szeligą, wiesz, okej, plus za pomysłowość, plus, że gdzieś tam zaczepka medialna i kulturalna, fajna,
Znaczy... <clears throat>
Kulturka, kulturka, no.
zabawna, a nie wyzywanie od jak Muran, od C-wordów, od innych. Fajnie, tylko pomysł już dawno wykorzystany przez nas, no ale plus dla Gleby, że w ogóle się wysilił, nie?
No tak.
Na coś.
Znaczy ja uwa- uważam, że ogólnie Gleba zaczął się odnajdywać w tym świecie freakowym. Tak jak kiedyś e, rozmawialiśmy z nim w kanale sportowym, no to ka- każdy z nas odniósł wrażenie, że nie za bardzo, że tak jednak...
Spięty byk plandeka na żuku, nie?
No, no. A teraz jest, dobrze gra, potrafi grać, także życzę mu jak najlepiej.
Tak.
Wpierdol i tak go nie ominie, <laughs> dostanie po pysku i się skończy jego cwaniakowanie. Gleba, bierz tą walkę w M M A, znokautuję cię łokciami, ci porozcinam głowę i na tym się zakończy.
No.
Także to, że myślisz, że tam wrzuciłeś jeden głupi filmik, to coś zmieni, nic nie zmienia, Gleba.
No, no i klasa.
I tak cię nie lubię. Nienawidzę cię. Idę po ciebie.
<laughs> No.
Jesteś mój.
Nie no.
Nie, no fajnie, fajnie. To na plus, nie? Na plus.
No.
Nie no, odnalazł się.
Odnalazł się w
Medialnie coś
Odnalazł, no.
końcu.
zaczyna robić, ważne, że działa i, i wiesz, jest w tym świecie freakowym, zarabia pieniądze, ja nikomu nie, nie żałuję tego, żeby sobie gdzieś tam przyrobił.
No. Tak.
Także fajnie działa.
Niech zarabia. Glebuś, dobrze, dobrze. Trochę, trochę zluzowałeś tam maj, to od razu lepiej.
A koziołek już ciebie wjeżdża, żebyś tam pamiętał.
A tak, bo uruchomiliśmy po tym filmiku protokół Koziołek.
No.
Jak Koziołek miał mu dać spokój, to teraz znowu wjeżdża w Glebusia.
Ale też, ale nie, ale Gleba chyba mówił coś nawet o koziołku, że, że jest spoko. Coś tam dodawali na story. Już kończymy.
No to już nie będzie spokoju. Już protokół Koziołek wczoraj został uruchomiony i, i idzie kontra.
Ale koziołek jest co? Mocno wjeżdża, no.
Będzie kontra mocna. Gleba, szykuj się.
Ja w ogóle mówię, ten koziołek naprawdę, słuchajcie, to jest... Już, kończymy. Dobra, kończymy, słuchajcie, bo musimy kończyć, wyganiają nas z tego tutaj lokum. Sponsorzy, Michał.
To ja bardzo bym chciał podziękować sponsorom, firma Tomtrans, Outlook, e, Real Farm, Środowisko Miejskie, Antresola i Widzisz Wszystko kropka p l.
Powiedz tych sponsorów, których ci załatwiłem.
Y, Fortuna, y, Real Farm, Grand Game, y, Fizjoskok.
O, pozdrawiamy, Adasia.
Tak, bo, bo, bo kurde często zapominam o Adasiu, a naprawdę jest kotem.
Koszulkę mam dla ciebie, stary, z U F C. Tak jak, tak jak ci obiecałem.
Dziękujemy.
Dziękujemy. A wy gdzie teraz będziecie w ogóle trenować tak, tak, tak szybko? U siebie?
Na dywanie. Na dywanie w domu.
Na, na dywanie póki co, na dywanie w domu.
O. Dobra, kończymy.
No.
No.
Trzymajcie się, elo.
Strzał.